Planowanie ułatwia wyzwanie. Planowanie dnia pomoże Wam osiągnąć wyznaczone cele. Lepiej zarządzać czasem i zadaniami, zdrowo się odżywiać, mieć czas na regularną aktywność fizyczną, zadbać o odpoczynek, zmniejszyć stres i chaos, które negatywnie wpływają na samopoczucie i zdrowie. Zacznijcie od zaplanowania właściwej pory ciszy nocnej. Unikajcie niewyspania oraz jego konsekwencji w postaci ciągłego zmęczenia, braku energii do pracy, nauki i ćwiczeń oraz głodu powodującego podjadanie. Aby wasz sen był efektywny, na 2 godziny przed snem wyłączcie urządzenia elektroniczne. Dotyczy to szczególnie dzieci. Pamiętajcie, że zwykle to, co zrealizowane, było wcześniej zaplanowane. A teraz hasło tygodnia.
Planowanie.